Jest sobota, 25 maja.
Codzienna liturgia słowa. W tygodniu o 5 rano. Niedzielna w sobotę o 18. Pochodnia Podcast.
Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Najmilsi, spotkało kogoś z was nieszczęście? Niech się modli. Jest ktoś radośnie usposobiony? Niech śpiewa hymny. Choruje ktoś z was? Niech sprowadzi kapłanów Kościoła, by się modlili nad nim i namaścili go olejem w imię Pana. A modlitwa pełna wiary będzie dla chorego ratunkiem i Pan go podźwignie. A jeśli by popełnił grzechy, będą mu odpuszczone. Wyznawajcie zatem sobie nawzajem grzechy, módlcie się jeden za drugiego, byście odzyskali zdrowie. Wielką moc posiada wytrwała modlitwa sprawiedliwego. Eliasz był człowiekiem podobnym do nas i modlił się usilnie, by deszcz nie padał. I nie padał deszcz na ziemię przez 3 lata i 6 miesięcy. I znów błagał i niebiosa spuściły deszcz, a ziemia wydała plon. Bracia moi, jeśli by ktokolwiek z was zszedł z drogi prawdy, a drugi go nawrócił, niech wie, że kto nawrócił grzesznika z jego błędnej drogi, wybawi duszę jego od śmierci i przesłoni liczne grzechy. Oto Słowo Boże. Moja modlitwa jest jak dym kadzidła. Do Ciebie wołam, Panie, pośpiesz mi z pomocą. Usłysz mój głos, gdy wołam do Ciebie. Niech Twoja modlitwa wznosi się przed Tobą jak kadzidło, a podniesione me ręce jak ofiara wieczorna. Postaw, Panie, straż przy moich ustach i wartę przy bramie warg moich. Do Ciebie bowiem, Panie, zwracam moje oczy. Do Ciebie się uciekam, nie gub mojej duszy. Moja modlitwa jest jak dym kadzidła. Alleluja, alleluja, alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnicę Królestwa objawiłeś prostaczkom. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Przynosili Jezusowi dzieci, żeby ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich: Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je.
Oto słowo Pańskie.